No dobra.
Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym odcinku naszych rozmów o tłumikach i o broni przystosowanej bądź nieprzystosowanej do ich używania. I właśnie tym dzisiaj będziemy się zajmować, czyli akcesoria i, i wszelkie gadżety, które będą nam pomagały z tymi tłumikami strzelać. I właśnie dzięki firmie BUOS mamy możliwość przetestowania jednego z takich akcesoriów, mianowicie rączki firmy RADIAN Raptor S D, czyli modelu przystosowanego, zoptymalizowanego pod kątem użycia z tłumikami. Jak widzicie na e, zdjęciu, różnica w konstrukcji jest dosyć e, oczywista.
Tak, my to przetestujemy sobie w tym momencie, tą rączkę w tym odcinku. Zobaczymy, czy faktycznie taka konwersja tej rączki, zmiana w wykonaniu wpłynie, czy nie wpłynie.
Mhm. Znaczy spróbujemy na pewno, tak? Nie wiem, zobaczymy, czy będzie to widać.
Tak. Zobaczymy, czy wpłynie, czy nie wpłynie. Zobaczymy, jak to widać, czy to działa, czy nie działa. My mamy swoje zdanie na ten temat już jakby wyrobione, ale postaramy się Wam tutaj to zaprezentować.
Tak, ponieważ od ponad tygodnia strzelamy z tego karabinu tutaj u nas na strzelnicy i zbieramy opinie ludzi również postronnych na temat tego, czy dmucha, czy, czy nie dmucha.
I tak, a później Wam powiemy, jakie jest nasze zdanie, dokładnie jak to... Znaczy, zobaczycie w czasie testu.
No właśnie. No to cóż, zaczynamy pomalutku.
Jedziemy. Ja sobie założę okulary. Jakby jednak dmuchało, założę sobie słuchawki.
Tak, najpierw subiektywne odczucie. Michał strzela dużo z tłumikami. No w sumie to mało, mało strzela bez tłumików, więc e, to na razie będzie jego subiektywna opinia, bo ty chyba nie strzelałeś z tym wcześniej, nie?
Nie, z tej rączki nie strzelałem, ta rączka była u Ciebie cały czas zamontowana, w związku z czym spróbujemy sobie.
Mhm. No to proszę bardzo, czyń, czyń, czyń honory.
Ok, broń jest rozładowana.
Jest.
Eee, dobrze, subiektywne odczucie. Dalej mi dmucha po oczach, czułem to ewidentnie, mm, więc to nie zafunkcjonowało chyba tak, jak powinno do końca.
Mhm. Okej, to teraz na gorąco od razu wrzucimy drugą rączkę i zobaczysz.
Tak, i porównamy sobie... Yy, a, Low Tactical, tak, teraz to się będzie działo. To miał być krótki filmik, yy, a teraz będzie dziesięć minut wyciągania <laughs> wszystkich elementów.
Bądź spokojny, na wszystko jest metoda. A jak nie ma metoda, to zawsze zostaje nam szaleństwo.
Tak, to sobie zaraz zrobimy przebitkę.
Forma, forma jest piękna, piękna tego, tego sprzętu.
Już się... A miałeś wziąć rękawiczki.
Trzeba oszczędzać. Wiesz, ile teraz kosztuje paczka rękawiczek?
I najgorzej, że ich nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Niestety.
Nie dostania.
Znaczy są do dostania, no ale wiecie, rozumiecie.
To wiemy, no.
Proszę bardzo. Jaki full service.
Tak lubię.
Podane, załadowane, nie wybrudził się. Za mało mi tu płacą. Proszę bardzo. No i?
No i tak. Na pewno z tą rączką dmucha mniej. Na pewno.
Mhm.
No czułem tutaj generalnie po kanaliku, po oku, tak? Wchodziło dołem okularów i czułem.
Tak.
Więc na pewno z tą rączką dmucha mniej, to mogę powiedzieć. Natomiast czy nie dmucha w ogóle? Nie. Nie ma, tak, nie ma czegoś takiego, że w ogóle nie dmucha.
Dmucha.
Czyli ta rączka nie zapewnia nam całkowitej szczelności. Wynika to pewnie z tego, że kiedy znamy inne konstrukcje rączek, które są do tego dopasowane, tutaj znajdują się po prostu uszczelki, a otwór, gdzie gazy wylatują, jest gdzieś z boku, ty to lepiej wiesz, mógłbyś to pewnie wskazać.
E, tak, tak. To jest jedna z najpopularniejszych rączek e, ograniczających, jak to ktoś ładnie dzisiaj określił, redystrybucję gazów.
Eee,
E, to tak zwany Gasbuster S osiemdziesiąt pięć, S A osiemdziesiąt pięć, jakieś takie ma oznaczenie, która właśnie jest po prostu uszczelniona tutaj, gdzie kończy się upper i posiada boczny otwór, który te gazy w dużej mierze odprowadza na bok. Ona też nie jest w stu procentach zabezpieczająca, no zresztą nawet e, strzelając bez tłumika i tak część tych gazów, tak, dostaje się nam, dostaje się nam prosto, prosto w twarz.
te gazy idą do tyłu po prostu i tyle.
Także no, żadne rozwiązanie nie zapewni jakiegoś, jakiegoś takiego wrażenia absolutnego ograniczenia tych gazów.
Tak, na, natomiast na pewno na rączce Radiana tych gazów jest mniej, to możemy powiedzieć na sto procent.
Tak.
Eee, czyli dalej jest, dalej dostajemy ten podmuch po, po oczach, więc strzelanie w okularach jest jakby koniecznością, żeby to robić szybko i sprawnie, natomiast na pewno tych gazów jest mniej.
Mhm. No tak czy inaczej.
I tyle chyba.
O ile jest ich mniej, no niestety jest to subiektywne mocno odczucie. Ja po sobie, jak tak strzelałem sobie z tego przez około tydzień, no to na początku efekt był nawet można powiedzieć, że wow, ale z każdym następnym magazynkiem no troszeczkę tak emocje opadają, jeżeli chodzi o, o skuteczność tejże rączki.
Mhm.
Natomiast na pewno nie, mo- nie można powiedzieć, że nie działa całkowicie, bo ilość tych gazów jest, jest wyczuwalnie ograniczona.
Mniejsza. Tak, więc rączka na pewno działa, spełnia swoje zadanie, czyli ogranicza ilość gazów, które się wydobywają przez, przez rączkę. Jak dużo? No musimy pamiętać o tym, że my po prostu ograniczamy ten efekt niekorzystny, powiedzmy, takich klasycznych rozwiązań tłumików, tylko tłumiki typu flow spowodują nam to, że tych gazów faktycznie nie będziemy dostawali po twarzy. Dostajemy ich tyle, co normalnie, tak bym to powiedział, ale robią to trzy firmy i te tłumiki niestety są dosyć kosztowne.
Mhm.
Zresztą mają inne wady, bo poza tym, że nie przegazowują nam układu, no to tak naprawdę one są ciężkie i głośne.
Tak.
Tak?
Nie mają takiej... To wszystko, wszystko zależy od tego, na czym, na czym nam zależy.
I płomień wylotowy też jakiś tam jest większy. Tak, jakiś tam priorytet.
Konstrukcje, konstrukcje są op- tak, optymalizowane albo pod kątem wydajności tłumiącej, albo ograniczenia tych gazów, albo kompaktowej i, i, i lekkiej budowy, więc no, będą się różnić po prostu skutecznością tłumienia.
Tak jest. Jeżeli ktoś by chciał jeszcze na szybkości zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy rączką zwykłą a, a rączką y, tą, którą tutaj posiadamy, Raptora, y, to zapraszamy do L C S-u, tak. Bo jeszcze kilka dni tutaj będzie, więc każdy może sobie zobaczyć, czy faktycznie w taką rączkę warto zainwestować, ile tych gazów jest mniej. Ja mogę powiedzieć, jest mniej, tak? Mniej dostałem po oczach, y, więc to działa.
Ja też mogę powiedzieć, że jest mniej.
Czy są lepsze rozwiązania? Nie mamy teraz na podorędziu, więc nie jesteśmy w stanie tego porównać. Tyle chyba.
Tak. Krótkie, proste wnioski. A teraz zobaczmy, e, zobaczmy te filmy, czy nam się udało je nagrać, czy nam się nie udało ich nagrać. Moi drodzy, e, tak to dokładnie wygląda na wideo. Staraliśmy się pokazać jak najlepiej e, to możliwe. Skuteczność subiektywną oceniamy, oceniamy tak, że działa, e, jak bardzo działa.
Tak, ja wyraziłem.
No będzie to, będzie to trudne i będzie inaczej u każdego.
Ciężko jest powiedzieć. Tak jak powiedziałem, dalej dmucha, natomiast dmucha mniej.
Tak.
I tyle, tak? W związku z czym, czy tą rączkę trzeba, warto zainstalować? Na pewno będzie lepsze uczucie, kiedy ją zainstalujemy dla strzelającego. Czy na filmie widać, no to tak jak powiedział Jarek przed chwilą, sami musicie sobie ocenić, czy, czy to widać, czy nie widać.
Mhm.
My subiektywną ocenę yy, wydaliśmy.
No i dajcie nam znać oczywiście, nie? Czy widać, czy nie widać i co widzieliście.
Tak jest. Jeżeli macie jakieś uwagi w ogóle do nas, w ogóle powinniśmy od tego zacząć, dawajcie lajki, bo wy to kurwa oglądacie wszyscy. Eee, podoba wam się to, mamy wiele pozytywnych komentarzy.
No, wiemy, że jest, wiemy, że, wiemy, że jest za merytorycznie.
Eee, ale wy tak się, tak się w to oglądanie normalnie wchodzicie, że później nie lajkujecie tego i nam jest trochę smutno, przykro, bo wiadomo, że jak się to wrzuci w internet, to to nigdy nie ginie.
Ściema jest.
Natomiast może więcej osób by to po prostu obejrzało, miało wiedzę, bo później dzwonią do nas, do mnie czy do Jarka i pytają się o pierdóły, które w tych filmach były już, tak? Takie naprawdę podstawowe rzeczy, wystarczyło i pierwszy odcinek obejrzeć, nie mówiąc...
Tak, my oczywiście cierpliwie będziemy odsyłać tam, gdzie trzeba. Wiemy, to są długie, długie nagrania z męczeniem buły czasami.
Ale fajne, tak nam się wydaje, przynajmniej w języku polskim jest najważniejsze, bo nie wszyscy obsługują ten.
Znaczy, no, próbujemy przekazać, próbujemy trochę przekazać wiedzy w miarę praktycznej i sensownej, bo no niestety internet pełen jest e, błędnych informacji, nadinterpretacji e, i takich.
Nie, niemożliwe. Bijesz dzisiaj do, do czegoś dzisiaj?
Ja zawsze do czegoś piję.
W każdym razie, żebyś ty się nie rozwinął za bardzo, bo dygresje się zaczęły, lajkujcie to wszystko i napiszcie nam, co, co widzieliście, jak to oceniacie, jak wam się wydaje.
A może ktoś ma już taką rączkę i ma własne zdanie na ten temat, to chętnie się skonfrontujemy też. Prawda?
Tak jest.
Dzięki bardzo, że nas oglądaliście po raz kolejny. Fajnie mieć taką publiczność. No i cóż, do zobaczenia następnym razem.
Na razie.
Cześć!